Witamy Państwa bardzo serdecznie. Dzisiejszym gościem naszym, bardzo ważnym zresztą i niezwykle prężnie działającym dla nas i dla regionu, ale także i dla całego kraju jest poseł Arkadiusz Myrcha i będziemy chcieli poruszyć kilka bardzo ważnych kwestii, w których właśnie pan poseł stara się nam pomóc, bo walczymy o te kwestie już od wielu, wielu lat, natomiast no, wymaga to teraz jednak tej współpracy ogólnokrajowej i wsparcia ze strony tutaj parlamentarzystów, więc na naszą prośbę odpowiedział pan poseł Arkadiusz Myrcha, który wstępnie opowie o tym, co zamierza zrobić i miejmy nadzieję, co uda się osiągnąć.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję, Krystianie, za, za to ciepłe przyjęcie. Chciałbym również powitać członków nowo powstałego tutaj koła Stowarzyszenia Nowa Generacja. To są młode osoby prężnie działające od niedawna we Włocławku na rzecz lepszego miasta, lepszego regionu i lepszej Polski. To koło będące częścią ogólnokrajowego Stowarzyszenia Młodych Ludzi, tak więc cieszę się, że i Włocławek tutaj ma swoich reprezentantów. A tak jak wspomniał dzisiaj Krystian, spotykam się z państw, dzisiaj z Państwem w dwóch niezwykle, uważam, istotnych tematach dla mieszkańców Włocławka, regionu kujawsko-pomorskiego całego zresztą. Wiemy, że są wakacje, jest sierpień i może te tematy polityczne nie są dzisiaj głównym przedmiotem dyskusji obywateli, ale z drugiej strony wiemy, jak bardzo e, no, trudne są dzisiaj czasy dla, dla polskich rodzin. Ta inflacja, ta drożyzna odczuwalna na każdym kroku w gospodarstwach domowych, w okresie wakacyjnym, to też powoduje, że no, mieszkańcy Włocławka, powiatu i regionu no, też wsłuchują się w wypowiedzi polityków i tego, co się dzieje dookoła. I, i pierwszy z tematów, nie ukrywam, silnie związany z właśnie z polityką cenową i z tym, co spotyka mieszkańców w sklepach. Nie tak dawno do wszystkich parlamentarzystów naszego okręgu skierowała się Rada Powiatu Włocławskiego z prośbą o interwencję i o wsparcie mieszkańców powiatu, którzy trudnią się rolnictwem. Na wsi sytuacja jest od wielu miesięcy bardzo ciężka i nie tylko to dotyczy naszego regionu, ale całej Polski. Kryzys zbożowy wynikający z napływu zboża z, z Ukrainy. Kryzys na rynku owoców miękkich, który odczuwamy właśnie także w naszym regionie, na rynku mleczarskim. Tego jest coraz więcej, nakłada się na to od wielu miesięcy rosnące koszty prowadzenia gospodarstw domowych, co sprawia, że w tegoroczne żniwa Rolnicy weszli z ogromnym niepokojem. Wiedzą bowiem, że Polska nie przygotowała, że rząd polski nie przygotował rolników, nie przygotował Polski na tegoroczne żniwa. Dlaczego mówię o tym właśnie we Włocławku? Bo tutaj na co dzień, funkc- no tutaj przecież z tego okręgu jest pani poseł Gębicka, która jest wiceministrem rolnictwa. Byliśmy z panią poseł Niedzielą w ubiegłym tygodniu na kontroli poselskiej właśnie w Ministerstwie Rolnictwa, dokładnie w tych tematach. Przede wszystkim w, w kwestii kryzysu zbożowego. Dowiedzieliśmy się, że tak naprawdę przez ostatnie miesiące ministerstwo nic nie przygotowało. I że zamiast opróżnić magazyny, o czym mówił i co deklarował minister Telus, twierdząc, że jeżeli tego nie zrobi, nie opróżni magazynów zbożowych, nie przygotuje wsi na żniwa, poda się do dymisji. Ale widać, że się do dymisji nie podaje, nawet ba jest w dobrym humorze, kręci sobie śmieszne filmiki na TikToku, bawi się gaśnicą. Widać, że jego samopoczucie jest bardzo dobre, w przeciwieństwie do tych nastrojów, które są na wsi. I dlatego tutaj chciałbym też zaapelować do pani poseł Gębickiej, której w tamtej czasie w ministerstwie, z tego co wiemy, nie było. Wiemy, że jest aktywna, że jeździ i rozdaje pieniądze, to robi bardzo chętnie, ale jeśli pojawiają się kryzysy, to jej aktywności ewidentnie brakuje, także w tym regionie. I chciałbym bardzo gorąco zaapelować do niej, ale także do wszystkich parlamentarzystów właśnie z ziemi, z ziemi kujawskiej, żeby bardzo poważnie potraktowali apele mieszkańców wsi. Bo dzisiaj kryzys, kolejny kryzys wisi nad ich głowami. I tu w szczególności Ministerstwo Rolnictwa, w szczególności partia rządząca, no bo przecież to oni odpowiadają dzisiaj za politykę rządu, powinni podjąć jakieś realne działania. Bo jeżeli faktycznie jest tak, jak podaje Instytut Gospodarki Rolnej, że w dzisiejszych, dzisiaj w magazynach tych publicznych, tych państwowych i tych indywidualnych jest łącznie około ośmiu milionów ton zboża zalegającego, czyli trzy razy więcej niż być powinno, i to jest sytuacja sprzed żniw, to jeżeli faktycznie żniwa będą tak jak co roku, koło, koło blisko trzydziestu milionów ton będzie zebranych, to te magazyny nie dadzą rady. Eksport, obiecany eksport zboża, które zalega w magazynach, kuleje. A przed rolnikami widmo otwarcia granic piętnastego września, otwarcia granic z Ukrainą. I tutaj rząd też nie podaje jakiejś dobrej recepty na tą sytuację. Więc przed polską wsią, przed polskim rolnictwem wisi gigantyczny kryzys. A kto ten kryzys odczuje? Każdy Polak. Każdy Polak kupując w sklepie chleb, mleko, masło, owoce, czyli wszystko to, co jest generalnie podstawowym koszykiem w każdym gospodarstwie domowym. Dlatego niezwykle istotne jest, żeby pochylić się nad tymi problemami i tutaj gorący apel. Pani minister, pani poseł, zamiast robić kampanię i rozdawać czeki, proszę się wziąć do roboty i rozwiązać istniejące problemy, bo po to pani bierze pieniądze w Ministerstwie Rolnictwa. Nie jest pani tylko posłem, jest pani wiceministrem rolnictwa, więc to jest także pani osobista odpowiedzialność. Ale druga też istotna kwestia to jest temat infrastruktury.
Od już pięciu, sześciu lat pan prezydent wraz z radnymi zabiega w Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad o mm, budowę dodatkowego pasa na, w przebiegu drogi krajowej numer, numer sześćdziesiąt dwa Pikutkowo-Włocławek. Bezskutecznie, w sensie nie ma w tym zakresie żadnej odpowiedzi. Trwa to już blisko sześć lat. Wiemy, na ile istotna jest ta inwestycja dla miasta, dla powiatu, dla regionu. To nie chodzi tylko o komfort jazdy. Chodzi przede wszystkim o bezpieczeństwo użytkowników tych, e, tych dróg. To jest kolejna inwestycja, o którą także ja, chociaż no, na co dzień przecież we Włocławku nie mieszkam, jestem przecież z sąsiedniego e, Torunia, ale to jest kolejna inwestycja ważna dla Kujaw, o którą, e, o którą zabiegamy jako Platforma Obywatelska. Mówiliśmy tu o obwodnicy Brześcia, przecież historia była też w poprzedniej kadencji kuriozalna. Udało się to wprowadzić do budżetu, budowę obwodnicy Brześcia, po czym decyzją posłów PiSu zostało to na końcówce w ogóle wykreślone z niewiadomych, z niewiadomych przyczyn. I tych inwestycji tutaj infrastrukturalnych na Kujawach, jak widać, jest więcej do, do realizacji, a perspektywy gospodarcze, ekonomiczne przed regionem są przecież ogromne. Lokalizacja, autostrada, strefy ekonomiczne, gospodarka rolno-spożywcza, znaczy wiele atutów, ale trzeba zadbać o infrastrukturę. Budowa dworca, wszystko super, bardzo ważne, ale jeśli nie zadbamy też o to, co się dzieje poza Włocławkiem, to ten region nie będzie mógł tak naprawdę ruszyć z kopyta do przodu. Dlatego też kierujemy dzisiaj pisma i do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, do pana premiera Morawieckiego i do pana ministra Adamczyka, który przecież niedawno we Włocławku był, chwalił się remontowanym dworcem, ale już na pozostałe tematy niechętnie się wypowiada. Dlaczego też o tym mówimy? Niedługo ruszy pewnie kampania wyborcza już na dobre i będziemy słyszeli zapowiedzi polityków, pewnie PiSu z, z, z Kujaw, z Włocławka, że to będzie dla nich priorytet, że to na pewno będzie zrealizowane. Tylko na litość boską, od sześciu lat to się nie dzieje. Mają wszystkie narzędzia. Mieli podobno znakomity budżet. Nie wiadomo jakie pieniądze na inwestycje. Ale jak przychodzi co do czego, to tych, to tych najważniejszych dla tego regionu jakoś się nie dostrzega. Stąd też wspieramy pana prezydenta, wspieramy radnych, wspieramy lokalny samorząd, żeby w, te, w tej sprawie rząd zadziałał.
Jak słyszeliście, mówimy o bardzo ważnych rzeczach. Zresztą dotykając, myślę, że każdej sfery, moglibyśmy jasno i bardzo wyraźnie wykazać, gdzie te braki jakiegokolwiek wsparcia, pomocy i działalności ze strony rządu są, bo o tych sferach już nieraz mówiliśmy, bo to i od zdrowia psychicznego, o, o polityce klimatycznej, o polityce infrastrukturalnej, o wszystkich tych rzeczach powtarzamy za każdym razem. Mówimy też o drożyźnie i o tym, co nas Dotyka każdego dnia bezpośrednio, w związku z tym bardzo dobrze Państwo te problemy znają. My jako miasto oczywiście staramy się robić swoje i mam nadzieję, że realizujemy to zgodnie z Państwa oczekiwaniami. Ta polityka, strategia rozwoju miasta przebiega na razie bardzo dobrze, bez względu na to, czy te środki do nas płyną, czy nie, bo jak Państwo wiecie, czy w edukacji musimy sobie radzić z niedofinansowaniem i z wieloma innymi rzeczami. I tak jak tutaj, jeśli chodzi o infrastrukturę drogową, niezwykle istotną, bo jest to otwarcie na inne regiony, jest to otwarcie na pozostałą część kraju, w związku z tym ta komunikacja jest niezwykle istotna i, i bezwzględnie jest nam potrzebna. I tutaj, tak jak pan poseł podkreślił, również zwracamy się z tym apelem o pomoc do pani minister, bo jest to też jej okręg wyborczy, to też jest miasto, w którym przecież bardzo często się pojawia i, i bardzo często też podkreśla, jakie kwoty do miasta płyną. Oczywiście nie wspomina się o tych brakach, bo nie jest to oczywiście ani wygodne, ani P R-owo dobre. W związku z tym wystarczyłoby porozmawiać o edukacji i mielibyśmy tutaj temat na kilka godzin i tego, jak ta sytuacja wygląda. O tym, o czym ja też zawsze mówię, czyli to zdrowie psychiczne dzieci i młodzieży, ten wzrost liczby prób samobójczych, to wszystko to są tematy bardzo trudne, tematy tabu, o których się nie mówi, a tylko dlatego, że ten system się nie sprawdza, ani też te zmiany, które miał wprowadzić, które miała wprowadzić partia rządząca, nawet te, które wprowadziła, to okazało się, że nie są one ani skuteczne, ani pomocne. Środki finansowe, które mogłyby być przeznaczone na właśnie taką pomoc między innymi, niezwykle potrzebną, okazuje się, że są przeznaczone na zupełnie inne rzeczy, na telewizję tylko z nazwy publiczną, na kampanię osiemset plus informacyjną, gdzie z rezerwy budżetowej miliony złotych wypływają na działania promocyjne, ale wyłącznie promocyjne nie tego, co będzie dobre dla społeczeństwa, tylko i wyłącznie do promocji kandydatów do list wyborczych. Moi drodzy, problem ważny i cieszę się, że pan poseł zechciał nam pomóc i mam nadzieję, że uda nam się to zrealizować wspólnie. Jak wiecie, współpraca między miastem i powiatem włocławskim jest wzorowa wręcz, w związku z tym te problemy i powiatu, i miasta, one się łączą, bo, bo jak zarówno wiecie, i mieszkańcy powiatu pracują we Włocławku i odwrotnie i, i myślę, że ta, ta chęć współdziałania i współpracy i zmieniania całego regionu, nie tylko miasta, jest bardzo ważna. A jeśli tylko parlamentarzyści są w stanie nam pomóc, bo przecież to też jest ich rola, do tego się zobowiązali, mam nadzieję, i tacy aktywni jak Arkadiusz są w stanie pomóc nam te rzeczy zrealizować.